Cześć siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Rafał i czas na drugi odcinek z Rocket League yy, na moim kanale. Więc dzisiaj pogramy sobie kilka, myślę, że meczy właśnie jeden na jeden, bo będziemy się skupiać właśnie na tym trybie na odcinkach. Zagramy sobie innym, innym klasą samochodu, czyli właśnie Diestro, bo no bo tym markiem nie gra mi się za dobrze. Znaczy nie gram, no po prostu przegrywam większość meczy, którą gram. Więc postaram się zagrać tym samochodem dzisiaj. No te poroża Jelenia Płosia, nie wiem co to jest, które trafiłem sobie ostatnio. Więc tak wygląda mój samochód, sobie tak go zrobiłem. Yy, pokażę szybko garaż, jeszcze mam, mam kilka rzeczy, pozdobywałem. To takie rzadkie opony, ale nie, nie podobają po prostu mi się. Właśnie poroże mamy i tak dalej. Kilka rzeczy zdobyłem, więc to jest fajne. W Rocket Passie dwudziesty czwarty poziom wbijamy. Zobaczymy, jak tutaj wyjdzie. Wyzwania, co porobiłem. Już ich kilka. Więc zobaczymy. Zagramy sobie jeden na jeden właśnie. Rangę chyba nie poprawiłem. No ale zobaczymy. Chyba jestem cały czas w tej samej randze i jeśli nie będę przez powiedzmy dwadzieścia odcinków, nie wyjdę nawet z tej rangi, to wiecie, po prostu nie jestem za dobrym graczem. Też się to jest bardzo uczę, no bo w porównaniu do komputera, a właśnie tutaj to jest trochę coś innego i trafiam większość na osoby, które są maksymalnie zlagowane i w ogóle nie widzę, gdzie się poruszają tak naprawdę. Um, oni się teleportują w jakiś sposób, że po prostu nic nie widać. No i jest to bardzo wkurzające. Tutaj zobaczyłem chyba bramkę pierwszą. Tak, tak. Chociaż nie, zobaczyłem, że pamiętam, jak fajnie wyjdzie. Jednak strasznie inaczej. Przeskoczyła mi się z bramką właśnie. Dobrze. Możemy tak zrobić. Obronę zrobimy. No albo że nie wiem, lepiej przeskoczył się na piłkę i nie strzelić. To jest możliwe. Musimy spróbować zaatakować, no bo to Wasza jest piętnaście, oddamy sobie piłkę i Gdzie dlaczego to jest solo?
Nie wiedziałem, że będzie piłka. Odbiła się do bramki, ale nie że odbiła się. No. Nawet nie dotknął piłki, a i tak zrobił bramkę. Hmm. Dobry blok. I tak przeszła za mnie piłka. Wylećmy. Dobra, nic tu nie zrobimy więcej. No. Niestety, tak się kończy. Jeszcze raz. No słaby znowu kick-off. No, żadnym meczu nie mogę kick-offa wygrać. To jest przykre. Bo na początku zawsze mi się udawało. Witam, że wygrywałem bardzo z dużą łatwością. A teraz tracę tyle bramek, że to jest aż smutne. No ale bramki mogę zrobić, widzicie. No może teraz. Nie, no bo znowu się nie odbiła. Niestety, musimy bronić się. Wybijam piłkę. Nawet nie, nie zaliczyło mi jako obronę. Naładowałem atak. Zrobiłem fajną obronę. Tutaj zwaliłem. Chociaż może... Dobrze, dobił piłkę. Dobrze, że się odsunąłem. I mamy cztery jeden. Jest trochę expa. Się nie liczy, bo tutaj no komplet nie ma co liczyć. Nie gram tego dobrze. To nie ma już szans. Jeszcze prawie. Próbujemy jeszcze wybić jakąś piłkę. Jest jedna bramka, bo fajny koniec. Dobicie piłki to jest fajne bramki. Koniec, cztery do dwóch przegrywamy. Lecimy kolejną kreskę niestety. Ale jak mówię, nie jest, nie, nie wiem, trafiam jakiś za dobrych graczy i po prostu raz te kreski i będę spadał po prostu czas z każdej ligi. Może w brązie będę. No ale później znowu wrócę do srebra i znowu się zacznie z tym mm, cięższe mecze. No ale trzeba się uczyć, prawda? Zobaczmy. Drugi mecz. jeden na jeden. Duel normalny gramy. Po raz kolejny mamy przeciwnika Dominusem chyba. Tak nazywa ten samochód. Mam go, więc tutaj delikatnie. Dobrze, nie, ten przeciwnik jest akurat chyba słabszy, no na pewno słabszy ode mnie. Więc tutaj jestem zadowolony. To jest słaby, jeśli chodzi o kick-offy. Więc tu przynajmniej jestem bardziej zadowolony, że tutaj będę prawdopodobnie wygrywał. Ale mnie ograł. Oszukał mnie. Nie, nie, nie wiedziałem, po co zrobić. Chciałem bronić, ale nie dałem rady. Niestety postaram się teraz zrobić coś dobrego. No i odbiłem, ale znowu zlagowało. Teraz wiem, że trochę też laguje, to nie tylko przeciwnicy. Oj, oj. Rozgoczyłem nawet. I uciekła dobrze. Obrona.
I jest dobrze, dobrze po kontrze. jeden dwa. Zablokujmy. To jest fajny, fajny skok. Ojej, niestety idealnie w niego. Dobrze, nie było szans ponownie. Niby słabymi przeciwnikami trudno wygrywać, ale i tak stracę dużo bramek. A nawet strzelone, dobra, to samobój nawet, albo fajny lot, dobrze siadło. dwa trzy, minuta piętnaście do końca. Kilka jeszcze bramek siądzie, bo jeszcze trzy bramki jeszcze. Albo ja stracę, albo, albo strzelę. No nie, to nie widok, no nie. Nie, niestety znowu zablokował. Jest odbita piłka. Idealnie w bramkę. Możecie też napisać, czy gra, gracie lub gracie. Yy, co? Gracie lub gracie, gracie lub yy, będziecie grali. Chcecie spróbować Rocket League właśnie Sideswipe pograć. I tu chyba to nie tak. Mecz wygrałem. Dobij, no. Nie dobiję. A co? Ma słabego przeciwnika, dlatego to wygrywam. Jest nawet dwa do sześciu. dwa do sześciu. osiem minut odcinka. Jeszcze jeden chyba to zagramy na przykład. Na szybko. Chciałem też, wiecie, skupić się na tym, że gra mi się troszkę, że gram i po prostu ym, staram się robić kontrataki, bronić, cofać, atakować i tak dalej, a w tym samym czasie mówić, prawda? Zobaczmy, poczekajmy. Poczekajmy <clears throat> momentu, no i jest. Teraz jakoś mi wszystko siada, nie wiem, teraz już po prostu lepiej mi latać. I, i może coś zrobimy. Jest znowu dobry kick-off, przeszło pod um, przeciwnikiem, po prostu strzeliłem. dwa do dziewięciu, jeszcze dziesięć bramek w jednym meczu nie strzeliłem. No i nie wiem, czy strzelę. Może uda się jeszcze jedno. Tu nie fakt. Przeszło nade mną, odbiło się ode mnie. No i bramka darmowa. Cofnijmy się. Czekajmy na dobry moment na przykład. Niestety. No i jest trzy cztery.
Ponownie atakujemy. Przegramy kick-off i przechodzimy grę, odbudowę i niestety koniec. Kolejny mecz z dziewięcioma bramkami. Więc możemy zagrać jeszcze jeden mecz. No, mus przy okazji dziesięć meczy przez sieć wygrać. siedem strzałów, dziewięć goli. Mm, więc gramy jeszcze raz. Będzie akurat trzynaście minut w okolicach. Więc dobrze, dobrze. Okej. Mamy mecz, więc nie muszę nawet robić cięć, żeby, żeby wiadomo, um, nie czekać. Ale no i tak mecz szybko się wyszukuje. Tutaj no jest to to samo auto co chyba. Nie, ojej, nisko jest. A po kick-offie. Po kick-offie poszło. Znowu kick-off wygrany. Obrona, obrona przeciwnika, tutaj atak, nietrafiony. Wybicie. Strzał. Jednak nie. Ojoj. Chyba przeciwnik słaby. Słaby jest, więc mogę sobie te dwie kreski odrobić. Jedną odrobiłem przed chwilą. Przegrałem dwa mecze z rzędu. Wcześniej, przed odcinkiem. W każdym nie strzeliłem bramki nawet. Więc wygrałem cztery zero, w drugim sześć zero. Przed wygrałem dziewięć do czterech, teraz macie dwa zero, ale to nie zakończy się bramką. Nie zakończy się. Przeciwnik jest bardzo zlagowany. A ja nad bramki nie boostu nie umiem strzelić. W sumie nie dziwię się, bo mam bardzo niskie auto. Wiedziałem, że nie do zera. Ech. Ładny strzał z kick-offa od razu. Okej, jeden, trzy minuty do końca. Słabo odbitej piłki i to będzie, no nie. No i niestety tutaj bramka. Ja nie, bo obrona nie zlagowało. Jest, ładny lot. W końcu. Coś się udało.
Okej. Niestety przeszło nade mną. To nie było szans. G G dajmy. No bo trzy, więc należy się. No i zobaczmy. Po kick-offie. Obrona. I bramka przeciwnika.
Widzieliście to. Piłka leciała po prostu w jego bramkę. To jest tak po prostu, wydaje mi się, że czasem nawet wygląda tak, że na początku pokazuję
Rzecz, którą ja bym chciał, czyli takie wychodzi po mojej myśli, a prawda jest taka, że wszystko dzieje się w najgorszej, a może przegrałem.
<sighs> Wygrywałem. Jeszcze przegram ten mecz. No przegram, bo niestety kick-off tu zły. Obrona. Ja tu nie dojdę. Doszłem. Ale dogrywka niestety. Słabo, słabo ten mecz wygląda teraz. No i to koniec. A dla mojego przeciwnika jest po kontrze. Mamy to. czternaście minut nagrania. Jest całkiem fajnie wyszło. Zresztą nie przegrałem wszystkich meczów. Myślałem, że będę przegrywał cały czas. Jak nie trafiłem na przeciwników, tracę sporo bramek. No ale tak się, tak się niestety dzieje. Najważniejsze to jest zwycięstwo. Zwycięstwo i, i fajnie, no jest to fajne jest. Mm, w kolejnym odcinku może tego Dominusa przetestujemy. Albo, albo Octane'a, bo gram cały czas tym markiem, ale mówię, no, na początku tych podstawowych w tym brązie, no to wygrywałem wszystko. Dużo bramek strzelałem. Nawet w okolicach dwunastu na mecz, a, a tak, no to niestety słabo to wychodziło teraz, więc zobaczymy. Srebro trzy blisko jest. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie się, do zobaczenia już jutro. Do zobaczenia i cześć.